Nie eliminujmy w tym wszystkim drużyny przeciwnej, bo i Warm Wheels jeszcze też mogą, miejmy nadzieję, zaprezentować swoje zagrania w jak najlepszy sposób tutaj na pierwszej mapie, jaką jest ponownie New Queen Street jako tryb push. No cóż, e, zobaczymy, co się w tym meczu może potencjalnie wydarzyć.
Tak, zobaczymy, czy są jakieś ciekawsze piki. Zobaczymy, czy któraś drużyna znajdzie jakiegoś ciekaw, ciekawszy, ciekawszy team comp, może jakiegoś, jakiś, jakiś zmian tanków, tak?
Mhm.
Widzieliśmy na, na dłuższą sprawę praktycznie wszystko. Nawet ktoś grał małpę, Winstona w pewnym momencie. Widzieliśmy chwilkę Junker Queen, ale to bardzo krótko.
Tak, Ball. Też Ball był.
Tak, był Ball. Na dłuższą sprawę nie widzieliśmy Zari tylko wyłącznie.
Tak, tak, tak.
Chyba tylko Zari nie widzieliśmy dzisiejszego dnia. Ale a po buffach może, może ktoś by chciał, chciał ją wyciągnąć.
No, mam wrażenie, że w obecnej sytuacji Zara niestety dalej jest takim pickiem sytuacyjnym, gdzie jednak w sytuacji, w której mamy Hoga czy Orisę, no o, takie statyczne postacie, które bez abilitek defensywnych zostają gdzieś odsunięte, no to tylko takiej osobie się ostrzą zęby, żeby wyeliminować szybko, tak? Czy to celna dzida w ścianę w wykonaniu Orisy, czy też szybkie przyciągnięcie hakiem i próba zażartowania w postaci Roadhoga, ale tutaj nie będzie takiej sytuacji, ponieważ jest Orisa na Reinhardta, więc zobaczymy, jak tutaj te drużyny się zetrą w pierwszym spotkaniu. W pierwszym, w pierwszej wymianie strzałów już tu widzimy zgrupowanie drużyny Warm Wheels. Razem wspólnie w takim trochę mini bunkrze. Wydaje mi się, że to nawet nie jest głupia taktyka. Gdzieś w tym wszystkim próbują oni raczej zachęcić oponentów do podejścia, aniżeli do ofensywnego działania. Teraz szybka przemieszczenie się, ale też niestety rozdzielenie w takiej sytuacji dwóch na trzech i w tym wszystkim Nocny przez wraz z Judaszem eliminują zarówno Szymka, jak i Cashmana. Wilczyca gdzieś tu próbuje agresywnie odbić cokolwiek tym młotem, ale wydaje mi się, że tu już walka idzie na stronę drużyny, drużyny C niners.
Tak, to jest Steiner z zdecydowaną przewagą. Wygra za pomocą pików i odpuszczuje się w ich stronę.
Dokładnie, przewaga już zdobyta, odzyskana przez C niners. Widzimy tutaj, no ewidentnie będzie bardzo mocne przyciskanie ze strony zarówno Nocnego Rycerza, jak i Judasza na tych bardzo ofensywnych postaciach, jakimi są Cassidy oraz Sojourn. Szybkie tutaj podejście, ale uśpienie Wilczycy i celny nade w wykonaniu Alexa. Pozbywa się tego frontline'a, a teraz gdzieś Jerzyk włącznie z Tuandem próbowali zajść ich z drugiej strony i nie wyszło tutaj na ich niekorzyść, a robot już zaraz praktycznie przy checkpoincie dla drużyny C niners.
Tak, tutaj powtarzalny trend, że drużyna zielona bardzo często przejmuje checkpoint pierwsza.
Goodbye.
I przynosi to ogromny, yy, ogromną przewagę, tak jak mówiliśmy już nieraz, to właśnie te kluczowe pierwsze walki yy, tworzą yy, przewagę i gdzieś tu widzimy, że będzie próba podejścia i Jerzyk wyłapuje nocnego rycerza, ale to Judas, mi się wydaje, z tym Overclockiem, no pokaże, czym ta umiejętność yy, jest znana, <laughs> jest znana z tego, że kończy często to teraz.
Zacznijmy. Tak.
I jeszcze ten, ten nanoboost, no i nie wiem, czy do końca był on wymagany w tej sytuacji, w której to zwycięstwo raczej już pewne było dla C nine w tym fajcie, ale w tym wszystkim no to też pytanie, po co ta lawa? Być może Jerzyk będzie chciał zmienić i spróbować w jakiś inny sposób podejść drużynę przeciwną. No jednak widzimy, że nie ma takiej decyzji, to jest wybrane przez niego, ale widzimy, że no Cashman za bardzo wystający, ta Mei gdzieś na flance, uśpiona w bardzo szybki, celny sposób. Yy, widzimy, że Nocny Rycerz ładnie zgrany z Alexem, pozbywają się oponenta. Teraz jednak te osoby padają jedna po drugiej. Nocny Rycerz jak Batman tutaj będzie sprawował yy, <laughs> obronę i działał na korzyść dodatnią swojej drużyny, ale to Wilczyca Shatterem demoluje go. Trochę jak mokry sen Jokera, ale już kończąc tutaj nawiązania do komiksów, wróćmy do tego, co się dzieje w naszej rzeczywistości overwatchowej, a jest to bardzo, bardzo widoczna przewaga i yy, siła, jaką tutaj drużyna C nine popycha do przodu yy, swoich oponentów. I widzimy, jak bardzo, no w tym wypadku chyba raczej jednostronne jest to spotkanie i to, że C nine już bardzo, bardzo chcą wyjść z tej grupy z jak najlepszym wynikiem, tak? I wydaje mi się, że to pierwsze spotkanie już będzie działało na ich korzyść i przynosi im szybką, szybką pierwszą wygraną w dzisiejszym starciu z Warm Wheels.
Tak, to troszkę nieprzyjemne staggery były w wykonaniu Warm Wheels na, tym, na tej samej końcówce. Wbiegali pojedynczo i nie do końca przyniosło to dobre rezultaty. C nine z dosyć prostym, prostą pierwszą mapą, pierwszym zwycięstwem na, na New Queen Street. Tak, zobaczymy, czy tutaj Warm Wheels się pokażą z lepszej strony. Jak na razie nie wydaje się, żeby miało to mieć miejsce. Tak, ale to nigdy nie wiadomo. Czasami niektórym drużynom push po prostu sprawia naprawdę problem. Nie umieją się w nim odnaleźć. Miejmy nadzieję, że tak samo jest właśnie z drużyną Warm Wheels i jednak King of the Hill troszkę, yy, troszkę im... Zmiana trybu na King of the Hill troszkę im pomoże.
No dokładnie tak, ja mam dalej wrażenie, że jeszcze jest to nieodkryty, nie do końca zrozumiany tryb przez community tutaj graczy Overwatcha. Podobieństwem w niektórych miejscach może być do tego two C P, a w pewnym sensie też trochę do King of the Hill, ponieważ walka toczy się wokół jednego obiektu i trzeba jakoś w tym wszystkim się odnaleźć, więc może być on dalej jakąś trudnością w opanowaniu jego. Ale cóż, no czas przyniesie i być może jakieś te zmiany do niego zostaną wprowadzone, ale nie zapominałem o tym, że jeszcze gdzieś w zanadrzu kolejne tryby gry będą przynajmniej prezentowane.
Więc zobaczymy, jak w tym odnajdą się gracze e, naszej ukochanej gry. A teraz widzimy starcie ponowne i widzimy, że szybkie entry jest ze strony Judasza na Pharze e, przy pomocy Mercy. Weza tutaj na tanku, tym razem jako, jako Ramatra, będzie starał się działać. O i proszę bardzo, Wilczyca gdzieś tego nocnego rycerza tam wyłapuje, ale teraz młócenie, młócenie Ramatrą umożliwia wyeliminowanie Wilczycy i tym razem tutaj właśnie nocny rycerz w połączeniu z Judaszem pozbywają się pozostałych e, oponentów i szybkie zwycięstwo po ich stronie. Tak? Jak widzimy tutaj, że mm, gdzieś ten kompozycja Fary Mercy no, jest bardzo, bardzo yy, obnoxious, to jest najlepsze słowo, taka irytująca, gdzieś tam skrobiąca z daleka. Yy, niekiedy ta Fara lata tak blisko nas i chcielibyśmy się jej pozbyć, a okazuje się, że znika nam z zasięgu wzroku, albo nawet gorzej eliminuje nas w brawurowym stylu. Troszkę przypomina to starcia w Battlefieldzie z helikopterami, które latają dosłownie centrem nad ziemią, a nikt ich nie może trafić. I właśnie takim helikopterem bojowym jest właśnie Fara, gdzie mechanikiem w tym wypadku jest Mercy. Tylko najgorzej właśnie, że w Battlefieldzie nie było żadnego damage boosta, to już czysty skill i celność danego gracza się liczyły. A z wielu lat spędzonych w tej grze, no niektórzy naprawdę mogliby chyba startować na prawdziwych pilotów, mam wrażenie. Tym małym tutaj odejściem od tematu przenieśmy się z powrotem ponownie do tego, co widzimy na ekranie, a jest to nic innego jak kolejne, kolejne picki tutaj ze strony drużyny C nine i eliminacja postępująca jeden po drugim graczy Warm Wheels. Tutaj wydaje mi się, że no, jeżeli cokolwiek drużyna Warm Wheels chce zrobić, to spróbować też jeden z tych ultów wykorzystać prawidłowo. Chociaż jedno takie większe zgrupowanie, żeby nie było tego, co robi właśnie Reaper jako Twan, jakiś taki dziki flank, no bo to niestety nie wychodzi, tego nie można robić w tej grze. I ten Catman, no proszę bardzo, ciekawy tutaj pomysł, żeby okrążyć całą mapę jako Moira, no schować się też jakoś, żeby trochę przeciwko od siebie odciągnąć, ale takie rzeczy można robić w momencie, w którym nasza drużyna jeszcze żyje, a niestety na korzyść, na niekorzyść, przepraszam, tutaj Warm Wheels takie coś się nie dzieje. Gdzieś tu jeszcze Reaper próbuje w tym duelu z Soldierem działać, ale tutaj Pocket na pewno nie pomaga. I szybka, szybka, szybka wygrana na tej mapie dla C nine.
Tak, to jest zdecydowana dominacja, drużyna Warm Wheels nawet nie, nawet nie próbowała, mam wrażenie, yy, powstrzymać tutaj Judasza na Pharze.
Dalej grali Reaper, da, dalej grali Reapera, dalej grali Hanzo.
Keep you safe.
Jakby to nie są łatwe piki, żeby powstrzymać Farę, bądźmy szczerzy. Także na pewno nie mieli, nie mieli na pewno łatwo, żeby, żeby wygrać tę mapę. Tutaj wiadomo, mapa, mapa cięższa, Mecha Base, jest cięższa mapa na Farę, ale widzimy, że Judasz się nie przyjmuje i pikuje Junkrata.
E, dokładnie. Tak. Ja sobie widziałem prywatnie, jak on tym Junkratem jest w stanie wyśmigać i działać. O, widzimy, Weza chyba chce przetestować tutaj Junker Queen i jej zmiany. Zobaczymy w jego wykonaniu, jak ta postać będzie się sprawowywać. Tutaj od razu bardzo szybkie zajęcie punktu ze strony Warm Wheels to naprawdę uważam za e, dobre zagranie w ich wykonaniu. E, jednakże jest już ten rozjazd, jest już to, czego właśnie nie powinni gracze Warm Wheels wykonywać. No, plan, jak widać, był. Pomysł również e, gdzieś tam powstał w ich głowach. No, niestety troszeczkę egzekucja już nie wypaliła, ale widzimy, że gdzieś tam to e, krytyczne takie myślenie szybkie e, dalej jest obecne. Jak można też szybko było zobaczyć, Weza dwa ładne piki wyłapał gdzieś ten e, tutaj buff dla umiejętności pod E, tej siekiery, jak to można ładnie powiedzieć, został wykorzystany. Ale zanim ja tak naprawdę skończę moją gadkę poboczną, to już fight się kończy i no cóż, yy, trzeba chyba mówić szybciej, a jest to, nie powiem, trudne, mimo tego jak szybko ja yy, normalnie już mówię.
Wyzwanie to.
Przechodząc teraz na lewą stronę mapy, gdzieś tu widzimy Wezę próbującego podziałać przez tą Junker Queen, przyciągnął, ale trafił, ale przyciągnął już nie do siebie Hanzo. O, bitwa tutaj Moiry, jeden na jeden, Aya versus Catman. To tutaj wyjdzie zwycięsko, jest to właśnie Aya. Gratulacje dla niej w tym małym pojedynku. E, teraz drużyna C nine podchodzi coraz bliżej i próbuje tych pojedynczych graczy wyłapać, ale widzimy, że gdzieś tam jeszcze w tym wszystkim zachował się Lucio. Szymek będzie starał się odciągnąć uwagę swoich przeciwników, ale Nocny Rycerz tak tylko zobaczył, tak szybko wyeliminował swój cel, jeden po drugim, bo jeszcze gdzieś tam Reaper się wkradł do tego wszystkiego. No i cóż, w tym momencie spotkanie już możemy powiedzieć, że jest w miarę, w miarę jednostronne, jednakże tutaj podrygi jeszcze drużyny Warm Wheels są zauważalne. Gdzieś oni tutaj podchodzą w trójkę, prawie w czwórkę na ten punkt, no nie mają żadnego ulta, co będzie na pewno utrudnieniem, ale punkt zajęli, co ciekawe. No i tak szybko znowu, jak punkt został zajęty, tak szybko <laughs> cała walka się skończyła.
I run with blades all the time.
Tak.
Co możemy powiedzieć, no.
Triple kill ze strony Judasza wyczyścił wszystko. To już niezbyt było co zbierać. Warm Wheels próbują, ale mam wrażenie troszkę za bardzo skupiają się na tym, żeby pusznąć dołem, to ponownie chcą puszować dołem.
I gdzieś tutaj Tuan w ogóle, no jakby zgranie ze strony Alexa i drużyny było szybsze, to można byłoby jeszcze w formie tego ducha po teleportacyjnej go wyeliminować.
Możemy...
A jeśli mówimy o eliminacji, to możemy już jasno powiedzieć, że tutaj zostali wyeliminowani gracze Warm Wheels. Zwycięstwo już jest pewne dla C nine S. I cóż, czeka nas jeszcze jedna mapa ostateczna na dzień dzisiejszy, jak to się mówi ogółem. I zobaczymy, co przyniesie ona nam.
Tak, może zobaczymy wreszcie Wezę odpalającego ulta.
Hmm.
Yy, bo na całym King of the Hillu nie odpalił ani na pierwszej mapie Ramatrą, ani tym bardziej nawet nie naładował ulta Junker Queen na drugiej mapie.
Jest to mapa tutaj Route sześćdziesiąt sześć. Zobaczymy, kto tutaj zagra te long distance hitscany, bo tak jak tutaj każdy mecz był, tak w każdym z nich widzieliśmy ich obecność, ich przewagę i takie kontestowanie też się w pewnym sensie, bo na przykład jak to było widoczne w przypadku Piekarzy czy Galak- i Galaxy Toasters, no to te wymiany były dosyć konkretne, tak? Tutaj był Shero, był Błażej, był gdzieś tam Discord Mod, to ci gracze tutaj walczyli ze sobą dosyć dzielnie. E, tutaj jednak no, nie ma po stronie Warm Wheels żadnych hitscanów, jednak skłaniają się oni ku e, Torbjornowi ponownie i Mei, ale jest Ramatra, tak? Zobaczymy, jak oni tutaj podejdą, bo może być to dosyć ciężkie w przypadku, gdy to Judasz stojący dzielnie na tym high groundzie, dosyć bliskim, już wcelowany praktycznie, no można powiedzieć w spawn, gdzie szukał pierwszego pika.
Four, three, two, one. Attackers incoming.
Rozpoczynamy ten mecz tutaj właśnie już tym headshotem prawie eliminującym Wilczycę. Zobaczymy teraz, czy znajdzie on jeszcze jakieś inne szanse, ale musimy pamiętać, że no jednak stanie w miejscu no nie do końca zawsze jest takie łatwe, bo jednak oponenci, mimo tego, że no mogą być nie najlepsi w ogólnym rozrachunku, to potrafią takie sytuacje wykorzystać i Tuan celnymi right-clickami Mei pozbywa się właśnie, właśnie Judasza. Teraz tutaj Weza tym bardzo agresywnym pinem, tylko jak w nowym trybie arcade'owym wlatuje w Wilczycę i stabilizując sytuację ze swoim shieldem, włącznie ze sytuacją Nocnego Rycerza, pozbywają się właśnie gracza Ramatry. I teraz wlatuje Weza ponownie, oj, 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 poleciał trochę jak Michał Masło gdzieś poza mapę.
Ojej, oj.
Zobaczymy jednak, czy tutaj drużyna bez niego sobie poradzi. No Jerzyk tutaj chyba inspirowany Błażejem robi jeden v pięć. Na razie idzie mu to, no tak, początek był dobry, już końcówka nie do końca, bo zostały same supporty. Jednakże apteczka jest już prawie w jego zasięgu, a payload już praktycznie w połowie drogi, ale tutaj Weza, no cóż, ma większy młotek, w tym wypadku rozmiar ma znaczenie i pozbywa się w bardzo szybki sposób oponentów. Właśnie, o, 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 jednak to Shatter nie przyniósł takich wyników, jakich bym się spodziewał, ale tutaj Nocny Rycerz ponownie na straży sprawiedliwości i zwycięstwa jak Batman czuwa z góry. O, teraz pytanie, czy ten tutaj Twang będzie w stanie coś jeszcze więcej zdziałać? Tak, jeden frag ponownie chyba będzie taką zmorą Judasza, bo to znów te headshoty tym razem zamrożonej Widowmaker przynoszą fraga na jego korzyść. A walka się trochę rozdziela. Tutaj Jerzyk znowu, batalia samotna z tym Torbjornem, próbuje zdziałać coś na Aję, ale nie wychodzi mu to, a Weza ponownie ambitnie wciska shifta w przeciwną drużynę. Tutaj tak zwany Weza Play jest jak najbardziej na korzyść, mam wrażenie, tym Reinem. Jest on w miarę dobrze wykonany. Nocny Rycerz przynosi artylerię, tym razem może nie czołgista P R, ale artylerzysta daje jednego fraga na Twandzie. I teraz uwaga, finalnie skupiona zostaje na Szymku, który zostaje uśpiony, a również domyślam się już za chwilę na Jerzyku, który gdzieś przygotował sobie może jakąś taką drogę ucieczki w postaci ob, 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 oblawienia, bo nie oblodzenia e, tego tutaj fragmentu mapy. No cóż, jednak nie dało mu to żadnych większych efektów. E, tutaj drużyna Warm Wheels szybko już zgrupowana w przyjściu przy dużej apteczce w postaci Wilczycy, Mei oraz Szymka podchodzą. Teraz ult Ramatry, jak dobrze wiemy, bardzo potężny, ale młotem e, silne uderzenie eliminuje e, właśnie naszego nowego bohatera. I cóż, tym razem widzimy, że tutaj Jerzyk jako Reaper nie będzie w stanie zrobić tak dużo jak Torbjorn, no nie ma takich możliwości na przeżycie, nie ma tego szybkiego doładowania w postaci overloada. E, no niestety nie będzie tutaj mógł nic on zrobić. Już tutaj ci gracze zbierają się powoli, ale Szymek, no na szczęście w ostatniej chwili osłonięty dzięki shieldowi Ramatry. Teraz przychodzą tutaj ci gracze Warm Wheels spróbować cokolwiek jeszcze zrobić, ale Nocny Rycerz pozbywa się celnie miną, ale te piki są tak jeden za jeden. No widzimy, że Wilczyca jeszcze na tym punkcie jest, ale Res szybko przenosi poprzeczkę na drugą stronę, przynosząc praktycznie pełen team dla drużyny C nine ers. Ale tu Aya widzimy, że teraz agresywna bojowa Mercy wyciąga ten zbuffowany pistol. Jak widzimy, buffy Mercy na pewno bardzo się przydały.
I cóż, kolejny Seed Dart eliminuje Szymka z gry, kolejny pick dla A I eliminuje Reapera i Alex zamyka ten, e, tą część gry swoim ostatnim fragiem.
Tak, tak a propos wspomniałeś buffów Mercy. Ja bym bardzo chciał zobaczyć buffa do Mercy, który pozwala jej szybciej zmieniać na pistolet, bo tu już rozmawiałem z pewnymi, z pewnymi osobami, którzy grają dużo Mercy i jakby wszyscy twierdzą to samo, Mercy strasznie długo wyciąga pistolet i strasznie długo chowa pistolet. I czasami człowiek...
A to nie przypadkiem tak właśnie, że, że właśnie teraz już jeszcze to bardziej przyspieszyli?
A nie jestem pewien, co zmienili, nie pamiętam, szczerze powiedziawszy.
Mhm.
Yy, możliwe, ale naprawdę chciałbym zobaczyć, żeby to było szybsze, bo jednak yy, młotek Torbjorna jest bardzo szybko, jesteś w stanie to sprawnie zrobić, tak? A Mercy jednak chwilę jej to zajmuje, żeby tego staffa schować. Tutaj widzimy problemy. Problemy połączeniowe.
Ale wydaje mi się, że takie, takie jednak, e, jakby to powiedzieć, weterani e, Mercy, też weteranki, e, wiedzą dobrze, kiedy ten pistolet wyciągnąć i wziąć sprawy w swoje ręce w tym wypadku.
Tak. To jest bardzo nieoceniane, nieoceniane combo, które mało ludzi stosuje, czyli Valkyria w połączeniu z ultem Kiriko. Mercy naprawdę wtedy strzela jak, jak szalona, jak strzela jak Soldier, nawet nie wiem czy nie szybciej. W ulcie Kiriko i naprawdę jest w stanie zrobić, zrobić ciekawe rzeczy.
Mhm.
Tylko że połączenie Mercy i Kiriko jest takie trochę... Da się, tak, ale... Wiadomo, coś innego może, tak?
No, powiem szczerze, że jeszcze na własne oczy nie widziałem czegoś takiego i uczciwie <laughs> chciałbym to zobaczyć. Raczej mam wrażenie, że e, sytuacja Nano Mercy była bardziej znana. O, tu widzimy, że chyba jakaś pauza może będzie potrzebna.
Tak. Tak, chyba że drużyna po prostu... Warm się już poddała, ale tutaj...
Nie, widzimy, że jest prośba o pauzę. Będzie chyba raczej wymagana.
Pauza.
Tutaj musimy obudzić naszego...
Lobby Mastera.
E, tak, tak, gdzie jest nasz Lobby Master? Jest już z nami, jest już pauza.
Byli w stanie wprowadzić dwa czy trzy poważne bugi, a my, widzę, jesteśmy, jesteśmy w grze. Jesteśmy w grze, Jerzyk wrócił.
Otóż jest i on i możemy kontynuować tutaj nasze zagrania. Widzimy, że e, wszyscy gracze są już chyba na swoich pozycjach i będą tutaj aktywnie działać. Teraz widzimy, że push tutaj w wykonaniu drużyny C nine R z bardzo ładnym nade'em rozpoczęty. Gdzieś już tutaj widzimy e, szybkie przejście Wezy z punktu miejsca na miejsce, zajęcie high groundu. Troszeczkę takie przypomnienie może czasów Dive'a, gdzie właśnie raczej grano nie na ziemi, a w powietrzu. Cashman w ogóle pozbył się gdzieś tam Alekso zgubionego. Drużyna teraz szybko C nine przywraca.
Tak.
O, o tutaj <laughs> taktyczne, dzikie ruchy Mercy, żeby jak najbardziej utrudnić trafienie właśnie tej postaci w trakcie dozowania i eliminacja tutaj poszczególnych już celów w wykonaniu C nine. Cashman jeszcze uciekający, gdzieś tam starający się odsunąć, ale on chyba już dobrze wie, że w tym momencie to jest koniec. Jeszcze pewnie ambitny wjazd tutaj z Wilczycy na punkt, próba odshieldowania, a raczej nie odbicia i nie odmłotkowania drużyny przeciwnej. Zakończy się tutaj na jego niekorzyść, a na korzyść C nine E R S jest na pewno rezultat tego meczu, ponieważ to trzy zero. Kończymy to spotkanie dzisiejsze, ostatnie, no z taką krótką przerwą na koniec, jakimiś luźnymi rozmyśleniami, ale widzimy, że G G na czacie jak najbardziej uczciwe. No i cóż, no cieszymy się z tego powodu, że każdy się dobrze bawi, mimo tego, że no widać było, że raczej tutaj starcie było w stronę C nine E R S widoczne, to gracze jedni i drudzy do końca samego trzymali się.